Witam, z tej strony Iwa. Tutaj mamy piękną lnicę. Już film jest. W zeszłym roku Wam wrzuciłam, ale pokażę jeszcze raz, zaprezentuję, bo tu jest akurat taki piękny, duży okaz. Zwróćcie uwagę na liście, które są takie lancetowate. Łodyga okrągła, gruba. Kwiaty są paszczowate. Na toľko, na koľko. O, teraz jest to dobrze widać. Kwiaty są paszczowate. Zioło ma intensywny zapach, a jeżeli chodzi o właściwości, to znajdziecie na moim kanale film, gdzie są dokładnie opisane, co jest bardzo ważne i sprawdzone. To lnica jest fenomenalna w mieszance ziołowej na hemoroidy, co jest przypadłością cywilizacyjną. W ostatnim czasie bardzo dużo osób choruje na tą przypadłość, więc jeżeli macie hemoroidy, maści, zrobię maść, pokażę, jak zrobić. Tam nie idzie tylko lnica, tam trzeba mieć też liście jeżyny, dobrze by było mieć również krwawnik. Pokażę, wytłumaczę, jak zrobić. To jest tylko film informacyjny, żebyście wiedzieli, co szukać, gdzie szukać. Szukamy ugory, na ugorach, na łąkach, wszędzie tam, gdzie w zasadzie jest możliwe ją znaleźć, ale i przy rzece, tu jest staw tam dalej, tutaj jest rzeka i ona na tej linii brzegowej wszędzie rośnie. Tu jest taki ugor w zasadzie, ani nie koszone nic. I na łące też ją znalazłam, więc nie będziecie mieli problemu, żeby ją odnaleźć. Roślina piękna, piękne kwiaty. Na łące bardzo często jest tak, że jest mniejszych rozmiarów. Tutaj jej się bardzo podoba. Jak można zauważyć właśnie, zwracajcie uwagę na te kwiatki. A ciężko jest pomylić z inną rośliną, ale warto mieć w apteczce, bo i z suszu można zrobić, ale ja zwykle robię, jeżeli chodzi o maści, to właśnie z żywej rośliny. To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Lecę dalej, uciekam do domku, bo już nieznośnie ciepło się robi. Trzymajcie się, hej.